Śmigamy właśnie teraz podjazd na Cyberniok. Także dzisiaj tu będzie grubo, mamy praktycznie tysiąc czterysta metrów w pionie do podjazdów i będziemy dużo zjeżdżać różnych, różnych tras. Także na początek polecimy sobie Cyberniokiem, a później sobie zobaczymy, co będzie dalej. Właśnie ekipa już gotowa, dzisiaj będę się uczył techniki, także, także spoko. Po prawej mamy schronisko na Dębowcu. Podjazd do Cybernioka walimy. Tutaj mamy piękny las, a tam śmigamy sobie na Cyberniok. Tu się otworzyły piękne widoczki. Na lewo szyndzielnia. Cudnie dzisiaj, w ogóle błękit absolutny, czyli moja pogoda generalnie. I podjazd na Cyberniok. Czyli co, lecimy ten kawałeczek, to jest kawałeczek Dębowca, nie? To jest ten...
Tak, do tego.
Dla mnie to szybko już. Dobra, lecimy dropa tutaj. Kurwa. Dobra, spróbujemy. Kręcimy czy nie? Ja czułem, że lepiej. <laughs> Tu jest widoczek, nie? Amazing. To jest taki mało, to jest taki mało kurczę znany, jakby wiesz, bardzo łatwo tutaj doj-, dojść, dojechać, a mega mało, wiesz, ludzi tu jest, super.
No to uwielbiamy jeździć na to
O, teraz idziemy na Kapciuszka. Ale widok tu jest bezbłędny. Jakie miejsce ognisko, kurde. Panie, nie.
Naprawdę?
Nie.
I teraz to były Dębowiec, nie? Tam Dębowca, to zobacz.
Aha.
Tutaj idzie trasa w ogóle tu. Nazywa się Kołkiem.
Tu jest moja... Dobra, idziemy jakimś kopciuchem. No mega. Jestem.
O. To są trasy zajebiste, to jest w ogóle nieprawda. Ha. A tu są świetne trasy, to kurde, to jest nieprawdopodobne, przepiękne.
Tak, pierwotny pomysł jest taki, że
Nie.
To nie jest wyższe niż to na Dębowcu.
tylko że jest do góry.
No.
A tutaj jest dwa tysiące
Czy zjeżdża?
Taka trudność bardziej lądowanie na, wiesz, na spadzie nie?
Nie, nie jest trudny. Nie jest, właśnie do sto, ale nie jest jakiś mega, czekaj go nakręcę.
Najtrudniej, największa trudność w nim jest w napędzeniu się, bo lecisz przez taką sekcję korzeni, które tak, wiesz, mocno cię wybijają, nie? A tu już prędkość jakąś musisz mieć. Natomiast jak go lecisz, to jest, nie, tu się ląduje super.
Tu się boję tego, wiesz? Bo ląduje pod kątem.
Tu jest, wiesz,
No, podoba mi się to z tymi łokciami. Podoba mi się to bardzo. Łatwiej mi się jeździ. Ale las, ja pierdzielę, magiczny.
I zapach. Ale pięknie tu jest. Nie bądź miękki, to dętny.
O, zewnętrzną jedź sobie.
Oj.
Ja nie umiem tego zakrętu zrobić.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tu musisz sobie najechać, widzisz?
Oj. No. A to dobrze, nic, nic nie mówiłeś, ja wolę czasami. Tak bym się stresował, a tak wiesz. Nogi mnie bolą. <laughs> Nie ręce. Dostałem z liścia. A. Poszwenduramy się po górach teraz. Olej ci cieknie z silnika. <laughs> Miskę rozwaliłeś olejową. No. Co to? No nie tak szybko. Łopieruna. Czekaj. Widzieliście to, kurwa? Widzieliście to? Przecież zjedziesz spokojnie.
Ja pier...
Zajebiście.
Czekaj. Adrenalina uderzyła. Fajne.
Wyjebało cię adrenalina?
Tak, ale wiesz co, wydawało się gorsze.